Ja nie lubię zmian. I generalnie jeżeli coś działa, jeżeli jest dla mnie komfortowe, wygodne, bezpieczne, jeżeli czuję się z tym dobrze, to po co coś zmieniać? I mam poczucie, że uczniowie z dzisiejszej Ewangelii znaleźli się trochę w podobnej sytuacji. Znaleźli Boga, Mesjasza, który dawał im poczucie sensu, bezpieczeństwa. Z Jego obecnością i działalnością każdy z nich wiązał swoje nadzieje, swoje plany na przyszłość. A tu Jezus mówi, słuchajcie, wszystko się zmieni. Będą was prześladować, zabijać. Co więcej, ja odejdę i zdaję sobie sprawę z tego, że to jest na tyle trudne, że smutkiem jest napełnione wasze serce. Ale Jezus mówi coś dalej. Mówi, że to jest lepsze dla uczniów, w innym tłumaczeniu pożyteczne dla nich, żeby odszedł. I zawsze to słowo mnie mocno tak zatrzymuje, bo jak to jest, że trudna zmiana ma prowadzić do lepszego dobra? Nazywam się Kateryna Bondarenko. Na co dzień jestem prezesem Fundacji Młodzi na Progu, która od lat towarzyszy młodym na różnych progach ich życia. Pracuję jako psycholog, diagnosta, terapeuta z dziećmi, młodzieżą, dorosłymi. I zapraszam Ciebie dzisiaj do rozważania fragmentu z Ewangelii Świętego Jana z szesnastego rozdziału.